Dzień dobry. Dzisiaj będzie troszeczkę o wydobyciu złota, dlatego że od jednej z użytkowniczek mojego kanału dostałem taką informację, że Gemporia wprowadziła, czy umieściła na swojej stronie taką informację, że oni handlują wyłącznie złotem pochodzącym z recyklingu. Tutaj chodzi o nadużywanie takiego terminu jak odpowiedzialność społeczna biznesu i oni za wszelką cenę chcą pokazać, że są bardziej papiescy od papieża, jeżeli o to chodzi. Tak naprawdę nie ma znaczenia, czy złoto pochodzi z recyklingu, czy bezpośrednio z wydobycia. Ono będzie miało takie samo oddziaływanie na środowisko. Poza tym złoto pochodzące z recyklingu wcale nie ma gwarancji, że to złoto, które my mamy, ono będzie pochodziło z recyklingu, dlatego że zasadniczo atomy złota są nierozróżnialne i nie można powiedzieć, skąd jest to złoto i czy nie zostało ono na jakimś tam etapie procesu rafinacji czy produkcji sztabek nie zostało pomieszane ze złotem, które pochodzi z wydobycia. A do tego władze Stanów Zjednoczonych zabroniły używania w ogóle używania tego rodzaju określeń, że jak złoto pochodzące z recyklingu, czy złoto pochodzące wyłącznie z recyklingu. I jest to właśnie spowodowane tym, że nie da się tego złota odróżnić. Pod spodem w opisie filmu umieszczam linki do pewnych filmów, które pokazują, jak złoto jest wydobywane, jak złoto, na które jest embargo i teoretycznie złota z tych państw nie można sprowadzać, jaki jest mechanizm, który sprawia, że rafinerie złota w Szwajcarii czy producenci sztabek w Szwajcarii pozyskują to, znaczy kupują to złoto w krajach, które są objęte embargiem, albo z powodów tego, że nieprzestrzegane są normy środowiskowe, jeżeli chodzi o wydobycie tego złota, albo dlatego, że nieprzestrzegane są prawa człowieka, ewentualnie jedno i drugie, bo to z reguły przebiega tak samo. Tutaj została wymyślona tylko taka ścieżka, którą to złoto jest importowane w sposób nie wprost, czyli nie bezpośrednio od producenta albo nie bezpośrednio z kraju, który jest objęty embargiem, tylko jest przewożone do innego kraju, a następnie ląduje w Szwajcarii i tam już jest przerabiane jako legalnie wydobyte złoto, nie objęte embargiem. Ja sądzę, że dokładnie tak samo wygląda to w tej chwili ze złotem, srebrem, platyną i w ogóle palladem, wszystkimi innymi surowcami, również diamentami pochodzącymi z Rosji, że też te łańcuchy dostaw się wydłużyły, pojawili się nowi pośrednicy, ale tak naprawdę te towary cały czas są na rynku i nie zanosi się na to, żeby cokolwiek się mogło zmienić w tym temacie. Podsumowując, na tą chwilę, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych, używanie określenia, że biżuteria jest wyprodukowana ze złota pochodzącego z recyklingu, jest nielegalne, ponieważ zostało uznane za takie określenie kłamliwe. I producenci wyrobów ze złota nie powinni go używać. Przynajmniej na terenie Stanów Zjednoczonych.